Piu, piu, piu.
Faumele, emotki.
Finger guns.
Piu, piu.
Piu, piu, piu.
Ale ta gra jest ciemna.
Ale głupie. Dobra, Max, powiedz nam, o co chodzi w tej grze, bo ty grałeś, masz drugi poziom tutaj widzę.
Halloween!
No właśnie.
Jest Halloween!
Halloween.
Halloween.
Halloween Town.
Tu mamy skórki na bronie, tu
U.
Customize.
mamy customize postaci, ale nic na razie nie
Customize weapons.
Umok mieć.
zrobimy.
Main weapon.
A mam tylko rewolwer, main weapon.
Miniguna można.
Yes.
Quad cylinder.
Kurwa.
Dobra, kurwa, cowboye.
To ja chyba cylindera wezmę. Co, upgrade'y?
No, ja nie mam żadnych ulepszeń niestety.
Ale co wy robicie?
Ej, da się!
Ale co wy robicie?
Dwa upgrade'y można sobie do broni dać.
Które? Gdzie? Quad cylinder?
Co?
Jak wybierzesz jedną z czterech broni, to można zupgrade'ować i są dwa sloty jak na razie i możesz sobie dodać.
Nie. Customize?
Tak, customize. I są tweaki też, ale to za dusze, których nie mamy.
Ale co? Ale co? Ale to kosztuje.
Ale golda nie masz, chłopie.
Ja mam 100 golda.
122 golda ja mam, no to można dać.
A 122, dobra.
No.
No, można dać dwa.
Ale ja nie daję na razie nic, kuźwa.
Dobra, czyli bierzemy ammo.
Dobra, zróbmy ten scenariusz. Dobra, co to jest za gra? Far Far West.
Far, far west, far, far
Far West, taki.
Jesteśmy kurna robotycznymi
west.
A tu karty!
pierdzielonymi kowbojami.
Jokersy jakieś.
Co?
Jokersy?
Co to?
W sumie by jakieś ulepszenia.
Dynia.
Customized Jokers.
No.
O!
Pierwsze misje trzeba zrobić na czysto, kurwa, chodźcie.
Elektryk. A, bo tu trzeba, można wybierać.
Fireball.
Dobra, thrower i ten, dobra.
Chodźcie, chodźcie. To są nasze koniki, patrzcie. To są nasze szkapy.
Strikes. Ja se wziąłem elektryczność jak coś.
O!
Jest.
Jaki robokonik.
Chodźcie, musimy startnąć mission.
O
Dawaj,
Hello!
kuźwa, ale pięknie.
jedziemy. Do Zbąszynka jedziemy.
<laughs>
Którą my chcemy? Do Zboszynka? O matko.
Tak.
Dobra.
Każda misja jest praktycznie taka sama oprócz tej ostatniej, bo jest use Cryptic Totem, a tutaj use
Tak.
You are...
Overload TNT.
Na razie gramy, możemy grać tylko i wyłącznie na easy. Okej.
Aha.
Use the
No to w sumie i
No tak.
nuclear...
dobrze.
O, nuclear missile. Use the cryptic totem. Use... O, nuclear missile chcemy.
Masail.
Gdzie Nuclear Missile? Ja
Missile.
A to po lewej.
mam tylko Overloaded TNT i Overloaded TNT.
Co?
No tak.
Widzisz te trzy plakaty, czy nie?
Tak, widzę te trzy plakaty. Pierwszy to jest Use an Overloaded TNT, drugi jest Use an Overloaded TNT, a trzeci Use a Cryptic
Nie no.
O, to coś masz innego.
Totem.
Ja lokuję tą.
Use a nuclear missile i last seen in desert. To po lewej. To.
A nie możemy, ale ja nie mam nukleary, może mi się to zbugować.
No ale wybierz. No ale wybierz.
No wybieram, mam use an Overloaded TNT.
No i daj lock-in.
A, lock-in. A, bo ja nie dałem.
Nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Nie wiem, może każdy z nas ma inne zadanie.
<laughs> Nie wiem, która to będzie misja, ale no.
No to jest playtest, więc kurczę, strasznie mi to przypomina Spiral Knightsów.
Trochę mi to na razie brzmi Untouchables w 3D.
Heading to
Complete
Complete objective,
the
objective.
kill the boss, extract.
desert.
No okej.
No i pięknie.
To jest taki jakby raid, bym powiedział.
Initializing map.
Ciuch, ciuch.
Ciuch, ciuch. Ej, to jest ten pociąg do Hogwartu, czy co tam?
Gdzie on nie latał?
No, to jest pociąg do Zbąszynka.
No nie, nie wiem, dawno nie oglądałem.
Pociąg latał w powrocie do przyszłości.
Spójrzonka.
O, mamy mapę.
O!
Uuu, arrival, objective target.
Czyli tu mamy znak zapytania, tu mamy znaki, okej.
Czyli to jest jak Guntouchables trochę faktycznie, że musimy zwiedzić mapkę.
Ej, fajne. Fajne, fajne.
Lądujemy!
Jak to wygląda?
O! Desant!
Bum.
No i dobra.
Dobry.
Dobra.
Mamy ammo. Czekaj, mapa.
A jakaś mapka pod...
Pod tabem mamy mapę.
O, pod tabem.
To chodźmy do znaku zapytania, czyli w lewo. Tu.
Tylko czemu nie mamy koników? To mnie zastanawia.
Możemy. Pod X.
Czyli tędy.
A dobra, będzie o wiele szybciej.
O!
Dobra, jedziemy zatem.
Kaktusy bolą czy nie?
A czekaj, trzeba
Nie.
Panowie.
rozwalić te potwory.
No i może się nie rozdzielajmy.
A prawym się sprintuje.
No mówię, no. Nie.
Na koniu. Na koniu się sprintuje.
A prawym. A.
No. A można strzelać?
Dobra, zbieramy duszki.
Uuu, dusza.
Na koniu nie można strzelać.
A, to po prostu lewym czy prawym przyciskiem myszy można sprintować.
Te.
Tam coś jest. Strzelam do niego. Dawać go!
Ej, zawaliste. Taki
Let's go.
A, w konia <laughs> chciałem ci trafić.
Borderlands trochę.
Let's go.
Zostaw mojego konia w spokoju.
Dobrze idziemy? Dobrze idziemy.
Chyba ta.
Konik!
Ta, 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 ta.
Paj patataj, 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 patataj.
Tutaj wygląda coś na...
Co tu mamy?
Oj, oj, oni chyba strzelają?
Jakieś obozowisko.
Tak, strzelają do mnie.
Kto?
Golda zbieram. A tak, bo pewnie są wrogowie, co biją z mieczyka czy z czego tam i są
Pamiętajcie, że macie
Nie, po prostu
wrogowie, co strzelają.
kuje jeszcze.
z daleka za tarczą chłop stał.
Skrzynka!
Wow!
Mamy ammo. Ała! Uwa, walnąłem przez przypadek. Ej, co on tutaj ma? Oplułeś go.
Au! O ty chamie. Tak, oplułem pod kół.
Ta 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 ta.
Trucizną.
Dawać ich! Dobrze, kurwa, nie ma.
<laughs> A!
No trafić kuźwa nie mogę, what the fuck?
O ty chamie.
O.
Dobra, mam 89 HP.
Go. A to jest HP.
Zbierajcie duszyczki, co nie?
Dynamit.
Secondary ammo full. O, dynamit.
Aha, nie mogę trzymać gdzieś tego dynamitu.
Ammo?
To ja rzucę.
A w ogóle rewolwer to macie chyba trujący, z tego co wiem. O, tu coś jest jeszcze.
Ja mam elektryczny chyba.
Nie, ty masz pod Q chyba Mine!
Co to jest?
U! Co jest, kurwa, złoto!
Golda chyba.
Kopię złoto!
A tu wróg se stoi.
Gdzie? Bignoja.
No to już go ubiłem.
Panowie, pod tabem mamy jeszcze tam pytajnik w tamtym kierunku.
No to idziemy, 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 no.
Jeszcze go nie zrobiliśmy.
No, no, no.
Idziemy.
Paj patataj!
Ej, fajne. 19 dusz już.
Paj patataj, kurwa!
Po kij komu koń, kurde.
O, sidearm armor, ale nie, ja mam.
Pomagam! Ta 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 ta.
Ty...
Haja!
Czyli takie coś, dobra, to
Uważajcie, bo
Pod kół ja mam...
jest o amunicji.
A, ja mam takie coś, dobra.
fireball bije.
To my mamy karty po prostu, to nie jest magia, tylko po prostu karta, którą używasz.
Extra Dash, Legendary.
Bieraj.
Coś mamy zrobić z tym?
I co?
Chyba
Aha, i to jest boost tak do końca rozgrywki.
mamy leczonko, mamy leczonko. Wezmę sobie.
Duszę widzę.
Gul, gul.
You are...
A!
A, mam full HP. Myślałem, że nie. Dobra, muszę się wczuć i ogarnąć tutaj.
Co z tym musimy zrobić? To mnie zastanawia.
Tu jest ten. Utility equipment. Already full. Zobaczcie tutaj. Możecie to podnieść?
Reveal. O, to jest zagadka, panowie.
Already full.
Zagadka.
A mam jedno utility. A, bo mamy utility, że ammo pack.
To jest na pamięć, to jest memory, memory, memory. Memory. Jedna osoba musi robić. No nie, co ty, kuba,
Ops.
No co ty,
podewką?
Bo F!
kuźwa, robisz, gamoniu?
Nie! Kliknąłem zamiast F.
To jest Z.
To memory, memory, no.
Tutaj jest Z.
To jest Z, odwrócone Z u mnie.
O!
O, z moim.
Odwrócone Z to weź.
Dobra.
Dobra.
Nice, dalej.
U mnie krzyż, szukajcie krzyża.
Przekreślenie.
Nie ma krzyż. Rogalik, croissant. Jest krzyż!
To tu. Jeszcze raz.
Dobra.
Dobra.
Nice. O, ja mam ten znak, Rocky. Wróćcie do tego krzyża.
Croissant, croissant.
Tak masz, ta kupa taka.
Nie, tu jest croissant.
Okej, to jest croissant.
Nice.
Dobra.
Brama, taka brama jakby.
Przekreślenie, przekreślenie to miałem tu.
Dobra.
Aha, i brama. Szukajcie bramy takiej.
Elkę.
Brama jest tu.
No to dawaj.
A, to dawajcie bramę.
No i ostatnie.
I teraz tu.
No i Elka. Jej, side
Jest!
Moje!
objective.
Nie, ja chcę!
F. No nie to chciałem!
Co żeście zrobili?
Kurwa! No!
I teraz wyrzuciliście fireballa.
Wziąłem! No bo kurde kliknąłem E.
F to jest kuźwa!
No sorry, no z przyzwyczajenia klikam E.
Ja też mam z tym problem.
Ty, a ten fioletowy gościu po lewej jeszcze, co to jest?
Może to jest handlarz.
Chodźmy tam.
Możliwe.
Dobra.
Chodźmy tam.
Ej, to daszowanie jest zawaliste. Szybciej niż koń.
Mam kill off.
Nie, no konik pod shiftem to nas zapierdziela.
No dobra, może masz rację. Ale ja jestem niewiele wolniejszy.
Skrzynka. Ammo. Biorę. Kolejna skrzynka.
Fuck no, co za głupie rzucanie tym fireballem.
No o, złoto.
No,
O!
I see.
przyzwyczajcie się.
I see a mine.
Kurde, wziął to złoto.
I see a mine gold.
Dawaj, majnuj, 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 majnuj.
Oj.
Ej, fajny taki open worldzik.
Yep.
Ja. Konie można też taranować te potwory, zobacz.
O, są wrogowie.
Chodź tutaj, Kuba! Albo nie.
O, kwas można rozwalić, Max.
Ała, dzięki!
O! A, bo ty byłeś obok, ja nie wiedziałem.
O Jezu, to jest
<laughs> Ale
Jakie?
atomywka!
chmura nuklearna.
Jakie to wielkie!
Co jest?
To jest atomywka!
Czy ty pierdzielnąłeś w atomówkę, Rocky?
Matko, nie wiedziałem, że to takie...
Tak, i chyba prawie mnie zabił.
To była beczka.
O Jezu.
W beczkę. Co tam się dzieje?
To jest potwór z atomówką.
O, podniosłem coś.
Muszę się uleczyć.
Sorry, nie wiedziałem, że to takie mocne.
O, czekaj, tutaj jest skrzynka. O, dajcie mi.
A gdzie my jesteśmy? Aha, my gdzieś sobie na północ poszliśmy.
Ta.
Dobra, i side ammo, to nie.
O, drink. Gul, gul, gul.
Czekaj, można zaznaczać na mapie.
Przydałoby się main ammo.
Ej, można zaznaczać sobie na mapie. Dobra, elo.
O, dobra, no to idziemy tam.
Chodźmy na ten znak zapytania teraz.
Dobra, lecimy.
<laughs> No i ten double shift jest zawalisty.
Howdy, partner!
Howdy, Lenny!
Howdy!
O Jezus, woda.
Lenny!
Poczekaj, kurwa, na mnie!
Aha, to nie zadziała.
Jest!
Cyk.
Dawać ich!
No w mordę masz, gnojku.
A to skrzynka jedna jest.
Te szkielety można kuźwa na strzała z melee zdejmować.
O, ile golda!
Ja nie robię mele.
Ja też w ogóle ani jednego mele.
A co to jest?
No ale już mam trochę mniej ammo.
Sidearm.
Oj, trzeba coś rozwalić.
Grind Energize, okej.
O to! To!
O!
Kryształki!
Okay.
Ej, w Minecrafta się bawię!
Dawaj, dawaj, rób, rób. Trzeba białe.
Ej, zawaliste!
Trzeba białe takie znaleźć.
O Jezus, to kurczę, ile to zajmie kopanie tego.
No. Ej, ej.
A, bo wy też kopiecie?
No musimy, bo tam będą ukryte te białe kamienie.
Ta. Mam.
Mam jeszcze jednego.
Mam Energy na N, to
Mam.
I co z tym?
gówno całe.
Zanieść tam do grindera.
Musisz to zmienić.
Ej, fajne zadanka.
Dobra, let's go.
Nie to chciałem, Jezus.
Drop.
Jeszcze dwa. One mogą być... Jest, jest, masz tam, Rocky, dawaj.
Mam.
Widzę, też widzę.
O, to mamy dwa ostatnie, dobra. Ej, dobre to jest.
Fajne, pomysłowe.
Ja muszę amunicji troszkę do tego.
Dobra, zmielone i co?
Uwaga, bo może coś być.
Gold chest opened.
Gold chest. O! Nom, nom, nom,
Czekajcie.
Ile złota, Jezus.
nom, nom, nom.
A, to złoto się współdzieli, dobra.
Jest.
Ej, dobra, zawaliste.
No nie to, nie, ho, ho, ho. Chciałem kliknąć znowu E.
Czyli nie mamy żadnego ekwipunku, tak? Żeby sobie zabrać HP na później.
Nie, nie mamy. Dobra, lecimy tym razem.
Czekaj, bo rozwalam szkielety.
O, co to jest?
A co to za X tutaj?
Sidearm ammo.
A, to było zaznaczone. No to tu.
Piu, piu, piu.
O, main weapon ammo. Bierę.
Ja bym chciał też. A co tam jest? A tu jest jakiś domek jeszcze.
No.
Zobaczmy.
A tu jest robo.
Tu jest... Dobra, rozwalone.
Leży.
Skrzyneczka, otwieraj.
Dobra, ja sobie idę dalej.
Main weapon ammo tylko.
Czekaj, to... A, dobra, nie, to nie są beczkowi. Fireball! Aha.
Fireball!
O, dynamit. Po co nam dynamit?
Żeby rzucić po prostu. To jest jak granat
Dobra, po tym można
A,
do jednego
chodzić.
okej.
użycia.
Ja jestem taki, że ja muszę pochodzić i posprawdzać każdy kąt, aby...
Wezmę sobie.
Jup, jup, jup.
Weźcie mi, jak znajdziecie mi amunicję do głównej broni, to ja bym no...
Maina. Ja jeszcze ani razu nie znalazłem i też będę potrzebował.
Kurde.
Fill the carts with Energite. O, znowu będzie kopanie.
Yep.
Ta?
Mam.
Dobra, gnój.
Szkielety w ogóle.
Gdzie jest kart?
Mam też Energite'a.
Gdzie jest? Gdzie jest?
Sidearm.
A!
Tutaj. Tutaj trzeba go załadować.
To. To.
A, tu, tylko że tutaj parkour trzeba robić, zawaliste.
Ta. Ała!
No to jest.
O Jezu, no co ty robisz?
Kto?
Creepy.
Chucken.
Nie E, tylko F!
<laughs> Sorry.
Czego ty nie rozumiesz?
Niczego.
Fireball!
Dobra.
O, trafiłem ich z Fireballa. Dobra, to wy się zajmiecie, ja osłaniam tutaj.
Mhm.
Dobra. Ui, fajne.
Wszystek?
Jeszcze jeden.
Kostki idą. Nice.
O, złoto. Nice,
A,
Zbierać, zbierać,
biorę.
dobra.
zbierać, zbierać. I odjechał.
No faktycznie to się... Tu jest main, max.
Dużo złota za to zarabiamy.
O ja. O, nice.
Dobra. Te
Dobra, na
Szkielety!
dynamity nie są potrzebne.
mapie. Teraz lecimy do głównego punktu, czyli do tego
HP.
Wait. Czekaj, bo tam jeszcze coś jest.
zielonego, chodźcie.
Jezu, jak...
Co niby?
To jest to odradzanie szkieletu chyba, trzeba to rozwalić.
Spawner jakiś.
No.
O, ja ci w konia przywaliłem.
O, tu jest skrzynka po prostu.
A, okej, otwierają.
Ta, bo to jest takie byle co.
Nie! Można to rozwalić!
Aha.
No, duszki.
Sidearm. A i stąd mamy duszki, dobra,
A tu jeszcze coś
Dobra,
bardzo fajne.
jest.
to lecimy.
Tutaj. Uuu.
Miałem lecieć już do zielonego.
Nie no, odkrywajmy, odkrywajmy.
Spieszy ci się? To jest chyba koniec mapy, tak.
Czekaj, bo dalej nie wiemy, co to jest ten różowy gnojek. To jest side quest, patrzcie. Ten różowy gnojek to jest side
O!
Side quest.
quest.
To zaznaczam go.
To idziemy tam jeszcze?
No dobra, tak, tak.
Lecimy.
Dobra.
Jeeeee.
Hej, dobre.
Styl mi się podoba graficzny tej gierki.
Taka gra dynamiczna. No i też dobrze działa.
Mhm.
No bardzo dobrze. O Jezu! Szkielety!
Tam coś na
To.
Tu jest ich ten
górze jest.
Fireball!
punkt.
Ała! Ała! Trzeba go rozwalić!
Tu sobie wejdę. Krzyż znalazłem. Release the secret soul.
Uuu! Shit!
Uuu.
Rozwalam, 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 rozwalam. Rozwalać!
Okej. Ej, słuchajcie, na tej mapie jest 10 krzyży ukrytych i jest challenge, że jak zrobimy, to chyba jakąś nagrodę dostaniemy.
Uuu.
Ja sobie wezmę HP.
Dobra, dobra, dobra.
A nie, to nie jest HP.
Lecę po tego sidequesta. Co to jest za...
Ej, wyrzutnia! Ale to mnie fajnie tak wyrzuciło.
O! Jak byłeś na koniu?
Idziemy po sidequesta.
Ej, nie, tam takie z efektami była przyczepa. A tu, no, nie byliśmy.
A, nie, nie wyrzuciło mnie. Chciałem na koniu wjechać, ale mnie nie wyrzuciło.
Wchodzę.
Tu nic.
Wchodzę do sidequesta.
Opominęliście skrzynkę.
Ja tu mam jedno.
No to pewnie pierdoły będą.
Uuu, życie!
Main ammo, side armor.
Tok.
I co?
Questy? Co? Jak questy?
Tak, no to jest side quest. Tak, bierzemy.
Take down Marauders Camp to gather intel.
A można i jedno, i drugie?
Okej.
Nie, wybiera się jedno albo... No okej.
A, bo ja wybrałem pierwsze,
To bierzemy to najbliższe, nie?
No i dobra, i to jest tu.
ale
Let's go.
ja nam to uruchomiłem, czy każdy sobie uruchamia?
Tak! Uruchomiłeś
Aha, dobra.
Nam uruchomiłeś wspólnie.
to. Lecimy do tego pierwszego.
To ja jadę do drugiego.
Nie, wszyscy do jednego chodźmy. Nie, no nie rozdzielajmy się.
Wszyscy? Dobra. Pa, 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 pa. Co tam się już dzieje?
Uuu!
Fireball!
Fireball!
Oh god damn it!
Ej, no to takie małe Borderlands.
Ała! Jest.
Albo szybkie Borderlands, o.
Jest. Co to jest? Pick up! Pup. Dobra.
Marauders Intel. Dobra, 1 na 2, obydwa roki musimy zrobić.
No tak.
Tak, tak. Lecimy.
Zium.
<laughs>
Fajne. Ja bym to tak określił. Szybkie Borderlands.
Bardziej bym powiedział, że coś taki raid, bardziej Risk of
Taranuj ich.
Z Untouchables.
Rain może.
Uuu, beczkowy!
Ale nie wiem, nie grałem.
O!
Beczkowy.
Fireball! O Jezu, ała!
Grafiką mi, wiecie co to przypomina? Sea of Thieves troszkę.
Tak!
A, trochę? To.
Skrzyneczka?
O Jezu, oni są na dole, oni są na dole.
Ała, ała.
Dobra, czekaj, fireballem trzeba ich. Ała! Strzelają!
<laughs>
Nie to chciałem.
Ty.
Chucken pod nogi rzucił.
Cały czas myli mi się to z tym.
Osłonkę mają!
O Jezu, ja żygam. Źle.
Fireball!
Wow.
Ty, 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 ty. No nie wchodźcie mi tu pod celownik. Dobra, idziemy. Ta, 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 ta.
Dobra, rzuciłem fireballa.
Ciężko ich trafić.
No. Skradamy się, skradamy się. Ta, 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 ta.
Fuck, ale mnie nawalają.
Osłony, osłony trzeba. Ała, ała!
No bo oni za osłonami byli.
Dobra, leży.
Fireball! Nie wiem, rzuciłem gdzieś fireballa. Ała! Jest, ja mam osłonę!
Już go biorę od dupy strony.
Jest Intel, biorę go.
Bieraj.
Dobra, dynamit, niepotrzebne to.
Gdzie mamy go zanieść?
Kill the bounty and extract.
Kill the bounty.
A, czyli
Eh?
No chyba już wszystko.
musimy wrócić. Czy nie? A nie, quest done po prostu.
Nie, nie musimy wracać.
Dobra.
A, okej, czyli wybraliśmy jeden, czyli drugiego questa nie możemy wybrać.
O, daj mi. No ja chciałem!
Ja chcę. No ja miałem 75.
O, ja mam 8-4, potrzebuję leczenia.
Ja mam 34.
Ojejku, jejku.
A, mówicie o leczeniu.
No leczenie potrzebuję.
Okej, czyli nie można dwóch questów, się wybiera jednego.
Nie. Ej, tam gościu jeszcze lata.
A dobra.
<laughs> Gdzie on jest?
Gdzie?
To co, to lecimy na środek już, bo jesteśmy blisko środka.
Chodź tutaj.
No.
Cześć, bo rozwalam gnoja tu. No ja rozwaliłem.
Dobra, to poczekam na was już tam na środku.
Dobra, ja życia muszę znaleźć. Jest to jakieś życie?
Chyba nie.
Chyba mam.
O, co to było? Złoto.
Co to za kruki latające, strzelające?
Ale ja też bym znalazł.
Co jest?
Rozwalię.
No mówię, takie Borderlands.
Mam życie, Max. Chodź do mnie.
Ej, ten z beczką biegł.
Co to jest? O, skrzynka ze złotem.
Mam życie, Max.
O, dobra, idę.
Chłopa rozwaliłem z V.
No tak.
Gdzie masz życie?
Tutaj, tutaj, tutaj za skrzynką leży.
O, daj mi.
Dzia.
Drinku.
Dobra, jadę już.
Ej, kruki!
Chodź tu.
Poczekajcie na mnie, nie jedzcie beze mnie.
Nie jedzcie.
Dobra, nie ma co.
Nie jedzcie.
Ja tu walczę z gnojami.
Atak!
Open nose.
Open nose.
A do góry musimy się wspiąć.
Otwierać!
Tu nie.
Otwierać! Dawaj, tak, parkurować, parkurować, dawaj. Ja osłaniam. Main ammo, let's go. Tu jest main ammo, jakby co.
Ja chcę, ja chcę.
Czekaj.
Zaznaczyłem.
Dzięki. Jest jeszcze drugie w razie W.
O Jezus, ja muszę wytimingować wszystkie te.
Tak. Dawaj, rób, rób. A co to jest to? Co to jest to?
Właśnie nie wiem, pewnie będziesz musiał odpalić czy coś.
Dobra. Otworzyłem nos.
I co?
I co dalej?
7 dynamitów.
7 dynamitów!
7 dynamitów.
Są, leżą tu, leżą tu. Dawaj, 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 dawaj.
<laughs>
To ja też chcę włożyć. Muszę tam skoczyć.
Musimy wszyscy, bo tak będzie szybciej, nie?
Ta.
Tylko drop czy throw?
F, staw, tam masz.
Aha.
Stuff.
Bo jedno to jest drop, a jedno ten, dobra.
Whee! Let's go!
A, jest stuff.
<laughs>
Dobra, faktycznie.
No.
Ale ty wy też macie podwójnego dasha, czy tylko ja?
Nie no, skok robię i dash.
Tak.
A ja mam podwójnego dasha, bo taką kartę znalazłem.
Coś. A.
Aha. A ja mam wyższy skok, bo ja mam jakąś grawitację mniejszą.
Wtedy przy tej kuli. Przy tej kuli, co dała perka jednego.
Okej, czyli dwa razy shift możesz zrobić.
Dobra.
Tak.
O.
I to mnie fajnie wywala. A, to już wszystkie?
Tak.
Ta.
Teraz trzeba odpalić.
Dobra, to rzuciłem.
Pull all the red lever. Jest, levery! Szybko!
To tutaj.
Five!
Szybko!
No, a, bo my musimy wszystkie.
Już.
Szybko!
Na czas, dobra, to
A, bo to, a jeszcze jedno
Ta!
jeszcze raz.
było.
Teraz! Bang, bang, bang! Let's go! Jeszcze
Tu jest
Dawaj, Chucken.
jedna.
jeszcze, tu jest jeszcze. Mam.
Jej!
Dobra. I co?
Chcę golda. O!
Uhuhuhu.
Chyba musimy stąd iść.
Nie, no to wystartuje.
Nie, bronić. Bronić będziemy pewnie.
Engine ignition, tak.
Bronić?
Ta.
Gdzie oni są?
Będą jechać.
Oh god. Jest, idą! Idą!
Jak się pogoda zmieniła, ej!
Brońcie się! Ja wchodzę na dach! A, oni strzelają!
O.
O ty kowboju, ty! Fireball! Nie będzie strzeliłem fireballa, kurwa.
Okej. Dobra, I
Wejdźcie.
Nie są jacyś ciężcy.
don't give a fuck.
Zależy który, zależy którzy. Niektórzy strzelają.
Co jest?
Ała!
To jest w sumie easy, więc.
<laughs> Ja golda se kopię.
Ta, ta. O ty, no kurwa!
Nie pomagam wam.
Pomagaj nam tu!
Nie. Już wykopałem.
Pa, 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 pa.
Wow.
O ty durniu, ty.
Chłopie, chodź się bić.
Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. O shit.
Czemu on tu biega? Co jest?
Myk.
A to będzie easy, bo mamy w razie czego potki.
Ta, ta. O ty gnoju.
Jeszcze Chucken pomagam.
Fireball!
No na luzie, na luzie daję radę.
Hej, chłopaki.
Ta, siema. Nasze konie jak tu biegają, takie
Da.
No tak, ja czasami je mylę z przeciwnikami, nie?
przerażone.
Ła!
20 sekund.
Ammo mi się kończy do main weapon.
Ej, ten side broń jest też dobra. Otruwa.
No tak, to jest ten.
Pum, pum. No.
Udało się.
Nie to chciałem.
Pićko.
Dobra. Piczko, ja sobie wypiję.
Gdzie jest ammo do maina?
Też sobie wypiję.
Czy to leci?
Nie ma.
3, 2, 1!
To na złoto, Max.
I leci!
Pull the lever znowu.
A pull all the lever in time. O, jest main ammo.
Dobra, idę, idę, idę. Robię. Pyk! 5, 4.
Też.
Jeszcze tu!
Też ostatnie.
Aaaa! Jest!
Nice.
Jej! Mamy!
Rakieta, gdzie ona poleci?
I don't know, man.
No gdzie może? Do kosmosu.
Whee! Nie, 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 nie!
No, no nie do kosmosu.
Tesla. A nie.
Patrz, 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 patrz!
Może z jakimś ładunkiem. Albo z wybuchem.
What the fuck?
O, do boss spawnera idziemy.
Head to the boss spawner.
Let's go!
Okej.
A ten boss się do nas odzywa.
Skrzynka!
Spadowa.
Złoto!
Złoto.
Dobra, tam jest, okej. Okay. O, main weapon jest tutaj.
O Jezu!
Obozowisko jakieś.
Ozoboisko! Fireball!
O, co popis.
Ale nie trafiłem.
Ja trafiłem.
Ej, po tym się da zjechać.
Skrzynka!
Po zipline'ie. Chłopaki.
Nie jeździmy ziplinem, kurwa, mamy konie po to. Paj patataj, patataj, patataj.
To ja sobie pokopię golda.
A, okej.
Ja lecę już do bossa, ej.
Au!
Cześć. Bo za tobą jest szkielet, Gamoniu.
Chodź.
No to chroń mnie, bądź prawdziwy ochroniarz.
Ta, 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 ta. A jak zrobię... Kurwa, pięśćmi to się ich rozwala na strzała, ty.
No tak, dlatego ja nie sądzę, żeby ten nie jest opłacalne marnowanie na nich main ammo.
Na dwa strzały tych brawlerów. No, nie zawsze. O, tutaj.
Co kurwa?
Co jest pod G, jak jedziemy na koniu?
Ju. No to tego dajesz, ammo boxa sobie. Przynajmniej ja mam u siebie ustawionego.
A. Dobra, jest summon.
Dobra, summon boss.
Wzywamy bossa? Czekajcie,
Ta, wzywamy.
Czekaj, ja jeszcze kopię.
przygotujmy się najpierw, poczekajcie. Tu jest ammo, biorę. Tu.
Tam jest jakaś skrzynka.
A kilofem da się też bić.
No tak, no to jest jako broń, melee.
Dobra, tu jest ammo.
Dobra, są potki, main weapon.
Strzelają do ciebie. Kruki, kruki.
A, to ten, no spokojnie, nie żyje już.
Mamy dużo potek w razie czego. Widzę 7 potek.
Dobra. Uj! Bombowy! Dobra. To czekaj, to ja tu daję crate'a, jakby co.
Jest czysto?
Cyk, to będziemy mieli ammo.
Ło! O panie.
Na luzie, przecież to będzie
Dobra.
Dobra.
łatwiutki bosik.
Gotowi?
Summonuj gnoja, tylko jeszcze strzelają do nas gdzieś tu. Tak, krukeł.
Au.
No i co to będzie?
Uwaga!
Wielki szkieletor.
Od razu rzucam na niego E, a nie!
Uuuu! Strzelajcie!
A to już to.
E! Pociąg! Nawiedzony ciapąg!
To jest jego całe HP?
Ta, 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 ta. Otruję go!
Chyba ta.
Otruję go! Nie mogę go otruć.
Jesus.
Fireballem go!
A ja rzuci... A, bo tu jeszcze wagony.
A nie, on ma też wagony.
Tak, tak, tak. Ja lokomotywę rozwalam na razie.
Ja też.
Też wszyscy się na razie skupiamy na lokomotywie.
Bo może się wykolei.
O Jezu!
A nie, jednak nie.
A to ty.
Ej, bo tu wrogów jest trochę.
O Jezu, fireballa rzuciłem.
Ej, strzelajcie w główki, strzelajcie w główki wagonów, to wtedy są kryty.
Tak.
Główki.
Tak, takie zielone.
No główki.
Ała.
Ja omijam tych debili.
Ała!
Też staram się omijać, ale dostaję w papę.
A, bo tutaj na ziemi ten efekt, to unikajcie tego, ten zielony efekt.
A, bo to jest granica.
Max, za tobą szkielet.
Wiem, wiem, wiem.
Nie granica, tylko atak, że pociąg jedzie.
A, okej. Ta, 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 ta.
No, no, no.
Fireball!
No ammo.
A nie trafiłem.
Muszę iść.
Nie trafiłem go.
Ale to dobra, to już będzie koniec.
O, jest!
Co to za boss był?
No co, no gramy na easy, to uczymy się gry w sumie tym tutorialem.
Co teraz?
Pa, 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 pa.
Teraz main objective został.
Ciucia.
Ta.
O Jezu, niechcący się zżygałem.
Ciucia! Lecimy do ciuci, szybko!
Różne extraction!
Ciucia.
Szybko, do ciuci!
A chyba mamy ograniczony czas, nie że coś, panowie.
Szybko!
Ale nigdzie nie ma.
Nie ma czasu. O, co to jest? Rozwalam to. Piłę rozwaliłem, ej, dobra.
Ciu. O Jezu, ten z beczką biegnie.
A muzyka brzmi, jakbyśmy musieli raszować.
A! Ej, konia mi rozwalili! Mount isn't ready yet.
Mogą. Uuu, tu jest gościu z atomówką! Aaaa!
O fuck. To ja muszę pieszo daszować.
Chucken, poczekaj na nas!
Mhm.
Poczekaj, Chucken.
Czekaj!
Czekaj! Pociąg relacji Zielona Góra Warszawa odjedzie zgodnie z rozkładem.
Rozwalać ich! Fireball! Yeah!
Dobra, jestem.
Chciałem tę duszę zabrać.
Jak? Ej, nie mam ammo!
Jedziemy. Też nie mam ammo do main broni.
Chyba...
Nie mam ammo!
A nie wzięliście stamtąd?
Nie!
Nie.
Ale mam crate'a!
Chyba znowu będziemy walczyć, bo tutaj są różne te rzeczy.
Mam crate'a! Dobra, rozwalam crate'a. Dawać mi ammo, kuźwa tu.
O, jest main ammo.
Dobra. Dzwonek, dzwonek, trzeba uderzyć w dzwonek! I czekamy.
A i znowu tak, czekamy i się bronimy.
90. O, explosive barrel!
You think you're leaving that...
Strzel!
Oho.
Nie, rzucę w nich.
Gdzie oni są? Chodźcie, kurwa. Strzelają! A masz!
No. A, idą.
Pa, pa, pa! <laughs> I dobre.
Szkieleciki zwykłe.
No?
Ta, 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 ta. Ta, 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 ta.
Ta, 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 ta. Ta, ta, ta.
Taka gra na streamy bym powiedział to jest troszkę.
Też.
Też, no. No taki Untouchables mówię.
Fireball!
Chociaż nie ma. No jest jedna po prostu mapa ciągle, taka długa.
Mi się bardziej podoba niż Guntouchables.
O, leci kruk duży.
Kruki. 50 sekund.
O.
Gdzie oni strzelają jeszcze?
No.
Nie wiem. O Jezu, gnoju.
Jaka muza, ty, dobre.
Tu, tu, ru, ru.
Trochę jak Piraci z Karaibów, not gonna lie.
O, V, V.
Tak!
Ała.
Chodźcie się lać. Ej, podchodzenie do nich i z V nawalanie na dwa razy jest fajne. No co, gnoju?
Fireball! Biorę, kurwa, rewolwero.
Ja się nawalam z pięści.
Rewolwer w ogóle jest bezużyteczny, zadaje o wiele mniej obrażeń.
Jak?
Ja tak
Ja nie użyłem jeszcze ani
Jak?
zauważyłem.
razu.
Na strzała jest rewolwer!
Po dupce dostał.
Trafisz gnoja, to na
O.
To jest jakiś toksyczny rewolwer.
strzała. No ale jest na strzała!
Jedzie.
Co kurwa jedzie?
Pciąg!
Gdzie?
Pciąg!
Wciąg.
Ciąg!
Wsiadajcie, wsiadajcie do pciągu.
Siada! Pa, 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 pa.
Nie byle jakiego.
Let's go!
Dawaj, jej!
<laughs> Ciuch,
Nawet spoko.
Fajne.
ciuch! Co dostaniemy za tą misję?
Możliwość zagrania na poziomie medium.
Zobaczymy.
Bo było, że najpierw trzeba na easy. Pium.
Success.
Success.
Yes!
Jak tańczymy tam? 100 expa.
Aha, aha, aha.
Quest finished.
Ło kurwa!
Kurde.
Uuu, 1100. Drugi level.
Poziom trzeci! A!
Ile? 63 victims.
A. Okej, statystyki broni.
8 victims.
W sensie levelowanie broni.
O!
Levelowanie tych umiejętności.
O! Tak! Im bardziej używasz...
Ta. Ej, to jest dobre.
Ej, super!
Podoba mi się to. Mega.
Statystyki.
Rocky najmniej kuźwa zabił
Ej,
Co statystyki?
przeciwników.
ja myślałem, że ja miałem najmniej.
A no bo ja ich na pięści brałem teraz pod koniec. To podbiegałem do nich.
Aha. Piwerko.
Kuna piwerko.
Okej.
Zobaczmy, co mamy teraz. Teraz o Jezu, ale mi się odbiło.
Okay.
O, unlockable content, claim rewards. 50 solsów dostałem.
Okay. Content.
I tylko to.
50. O i Hero XP. Czy są tu heroes różne? Albo wy czapeczki inne takie. Ja zobaczę sobie bronię.
Biorę tego.
Nie czapeczki, a ten.
Main weapon.
Yo!
Customize.
Czekaj, zmieniłem się?
Slocik jest.
Jest! Mam! Ej!
Ale oni mają jakieś inne te?
Nie, to jest skin.
W sensie...
To jest skin po prostu.
Aha. Kogo sobie wziąłeś?
Wiejo.
<laughs>
Wiejo, ale wiejo!
Co?
Wiejo. Ale wiejo.
<laughs> Ale wiejo!
What the fuck?
Rocky!
Ja jestem marudera wziął, ale to muszę 200 maruderów zabić.
Czekaj. Okej, jak mam mniej niż 30 HP, 30% więcej damage. Dobra.
Rocky, patrz, jaki mam strój fajny!
Equip. Już, już, już.
Pererynkę mam. I kapelutek ładny.
Oj, ojej, jak ty słodko wyglądasz.
Widziałeś?
Fajne.
Ej, za 250 solców można zrobić for random tweak.
A tu?
Gambling!
O, gambling.
Panowie, gambling! <laughs>
Ej, podoba mi się.
Coś tu jeszcze jest?
Mega.
Nic więcej nie ma.
Chyba nie.
Gierka fajna.
Yep. Ja bym chętnie dowrócił.
Dajemy sobie, o, pyk, pyk, pyk. Strzelam sobie. Czyli to było, moi drodzy, Far Far West, playtesty. Bardzo fajna gierka i na pewno zwishlistujemy sobie tą grę, bo jest spoko.
Zapowiada się ciekawie.
Ale na streamki jak najbardziej jest spoko.
No.
Także dawajcie nam znać, co sądzicie o gierce i do następnego.
Dokładnie.
Pa, pa!
Nara!
Yo!